Dzień dobry, dzisiaj przeprowadzimy wywiad z panem Tornistrem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, W takim razie pierwsze pytanie, jak się pan miewa?
Średnio, nawet powiem bardzo źle.
Okej, czy w takim razie odpowiada panu rola stróża szafy?
Wcale mi nie odpowiada stróżowanie tej szafy. Zawsze e, nosiłem trzydzieści kilo książek, czterdzieści kilo zeszytów, śniadanie, wielką wodę. Wszyscy mnie kopali, rzucali. E, zmieniałem e, co czterdzieści pięć minut klasy e, i, i, i byłem zadowolony i chodziłem na spacery, a teraz od dwóch miesięcy siedzę w tej szafie. Nikt o mnie nie dba, nikt mnie nie wyciąga, ani nie przytula, ani nie kopie. Jest mi źle.
No dobrze, w takim razie co pan robi w tej szafie i czego panu najbardziej brakuje?
Nic nie robię, siedzę, płaczę i czekam, aż w końcu mój pan pójdzie do szkoły. Brakuje mi... Brakuje mi innych kolegów tornistrów. W zasadzie brakuje mi szkoły i brakuje mi yy, zeszytów i tego całego tam syfu.
No to w takim razie kiedy według pana wyjdzie pan z szafy?
Mm. Ostatnio mówili, że na koniec maja będę mógł wyjść. Ale w zasadzie potem zmiana była decyzji, idą pierwszaki, a my dorośli musimy jeszcze grzać szafę.
No dobrze, w takim razie dziękujemy yy, i zapraszamy ponownie.
Mm, do widzenia.